Dzień dobry, cześć, witajcie na sesji wtorkowej. Pierwszy dzień marca, więc rozpoczynamy nowy miesiąc. 10:10 dokładnie u mnie, także gdzieś przed godziną 11 pewnie oglądacie. Rynki kasowe wystartowały, a więc sprawdzamy sytuację techniczną na wykresach. Klasycznie pary walutowe, DAX, złoto. Zobaczymy, jakie poziomy obecnie są warte uwagi na tych rynkach. Euro USD tutaj mamy cały czas jeszcze w ujęciu szerszym, czyli w tym horyzoncie na interwale 4-godzinowym w tym przypadku z ostatnich kilkunastu sesji po spadkach, które były generowane od tak naprawdę tutaj 10 lutego, dołek ukształtowany na zamknięcie, no może na zamknięcie to jest sesja czwartkowa pod koniec ubiegłego tygodnia, godziny popołudniowe sesji czwartkowej. W ten sposób możemy tutaj dokonać pomiaru, rozłożyć sobie siatkę, rozłożyć sobie współczynniki mierzenia. Chociaż nie jest to mierzenie FIBO, bo tutaj 50 nas interesuje, jeśli chodzi o potencjalną strefę oporu na euro USD. Mierzenie 50% i wyraźna biegunowość. Zobaczcie, tutaj jest jedno odbicie, tu jest drugie odbicie, wyjście dołem i w ramach tej biegunowości, gdzie wybite wsparcie staje się oporem zgodnie z tą zasadą, potwierdzenie w postaci 50, fajny poziom techniczny, dodatkowo okrągły 1.1300. Obecnie taki najciekawszy scenariusz, jeżeli chodzi o parę walutową euro-USD. Idąc dalej na kablu, tutaj na razie brakuje nam trochę kontynuacji po tych szybkich ruchach z ubiegłego tygodnia. Teraz poniedziałek było odrabianie strat, domknięcie luki spadkowej, natomiast czekamy teraz na zintensyfikowanie tej zmienności w dalszej części dnia czy w dalszej części tygodnia. Widzimy, że tutaj jakieś lokalne szczyty są wybijane na kablu 1.3440, niemal w takich okolicach handlujemy. No i myślę, że kierunek powinien zostać utrzymany, ten kierunek wzrostowy powinien zostać utrzymany z targetem na wysokości 61,8 FIBO, okrągła bariera cenowa 1.3500 i jak najbardziej strefa ZZB również. Zobaczcie tutaj, podobnie jak na ETK-u, tak i tutaj na kablu mieliśmy wyraźne wsparcie najpierw kilkukrotnie testowane, potem dynamiczne wyjście dołem i teraz w ramach tego, że wybite wsparcie staje się oporem, czyli zasada zmiany biegunów, stanowi to silne potwierdzenie dla tej bariery cenowej 1.3500, podparte jeszcze najsilniejszym mierzeniem wewnętrznym 61,8.
USDJPY, tutaj rozstrzygnięcia być może się pojawią zaraz. Opieramy się o strefę wsparcia 114,90. Ona naruszona została wczorajsze godziny późnopołudniowo-wieczorne tak naprawdę. Odreagowanie się pojawiło w kolejnych godzinach, sesja azjatycka już również. O, chociaż powiedzmy do jakiejś tam godziny pierwszej, więc ten schyłek poniedziałku i wtorku, jeżeli chodzi o czas tutaj europejski, nasz polski. Odreagowanie się pojawiło, chociaż wyraźne naruszenie i wydaje się, że teraz ten test, który się odbywa dzisiaj po godzinie 10, kolejny raz sprzedający mocno naciskają na ten poziom cenowy 114,90. Tak jak teraz sobie obserwujemy, jest spora presja, żeby tutaj to wyjście dołem stało się faktem. Mamy potencjalny układ harmoniczny w takim przypadku, jeżeli wyjście dołem się pojawi, z punktem B tutaj w okolicy 61,8, fala BC i zakończenie fali CD, czyli punkt D potencjalnie 114,68 lub 114,54 w zależności tutaj od dodatkowych potwierdzeń. Jeżeli chodzi o DAX, to na razie dzisiaj przygaszenie tej korekty wzrostowej. Mieliśmy sobie tutaj wyznaczony pierwszy taki techniczny target dla tych wzrostów, jakie trwają tak naprawdę od sesji czwartkowej, tak? Sesja czwartkowa, godziny okołopołudniowe, ten zwrot się pojawił. W dniu sesja piątkowa wyraźne podbicie 14 550, 560. Otwarcie nowego tygodnia dosyć negatywnie. Wczoraj była podbitka, dzisiaj na razie jest zgaszenie tej korekty wzrostowej, także obserwujemy co na DAX-ie. Docelowo 14 760 jako ten trochę średnioterminowy nawet trochę nawet średnioterminowa strefa oporu na niemieckim indeksie. Jeśli chodzi o rynek złota, myślę, że ten poziom 50% ja tutaj zaktualizuję ten scenariusz. Tak naprawdę mieliśmy jedno podejście, odbicie, drugie podejście, może nie bardzo precyzyjne, ale rynek nam wyraźnie próbuje uciekać w górę, więc ja ten scenariusz na złocie bym tutaj sobie zaktualizował i poszukał czegoś bardziej lokalnego, nawet na interwale 30-minutowym, bazując mierzeniem na fali spadkowej, która kształtowana tutaj była od 24 lutego, to była ta sesja czwartkowa, tak? 24, obecnie 50 zaksięgowana na otwarciu bieżącego tygodnia, to był poniedziałkowy start rynków i mierzenie 50% przetestowane, 1926,5 dolara za uncję złota. Także to na tą chwilę stanowi strefę, potwierdzoną strefę oporu na tym rynku. Ja tutaj zaznaczę.
Strefa podażowa 1926, 1927 dolarów za uncję złota i w te rejony, jeżeli rynek tutaj będzie handlowany po raz kolejny, to warto zwrócić uwagę, czy jakieś reakcje będą się pojawiały. Lokalnie można sobie jeszcze tutaj pociągnąć taką linię odreagowania, jakie pod kątem, jakim obecnie jest prowadzone, a to jest tak naprawdę od sesji wczorajszej, od godziny powiedzmy 18, ten lokalny swing wzrostowy mniej więcej w takim, o takiej dynamice on się porusza, te wzrosty pod takim kątem są prowadzone, więc możemy sobie tutaj lokalnie taką sygnałową linię trendu, czy ostrzegawczą, czy kontrolną poprowadzić.